Cześć Adam, cześć Q-Naro.
Cześć, cześć, witaj Rekin.
Witam was.
Cześć.
Cześć, witamy.
No hej, teraz możemy siebie zobaczyć lub nie. Platynożerca oczywiście, Assassin's Creed Unity i o tym właśnie będziemy dzisiaj mówić. Jest to oczywiście kolejna odsłona Asasyna, kolejny bohater i w sumie coś o grze, jakieś nowe bajery będą względem pozostałych części.
No na pewno w każdej części coś nowego dodają. Oczywiście to jest pierwsza część na PS4, także tutaj były wielkie oczekiwania, wyszło jak wyszło.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Każdy wie.
No już nie przesadzajcie, tak najgorzej nie było. No.
No,
To jest duża, ogromna gra, więc ja tam błędy wybaczam.
ja wybaczam, no co, nowa historia, zaczynamy od młodego Arno.
<laughs> No w sumie, bo taki początek jest.
Tak.
Trochę niepodobne do Asasyna jest na początku, no ale...
Ale motyw z kradnięciem jabłka był dobry. To trzeba przyznać. Nie spodziewałem się tego w Asasynie, że będę musiał jabłka kraść. <laughs> No ale jakiś początek musieli zrobić. No nie, tak wyszło.
No musieli, no. Jesteśmy świadkiem śmierci naszego ojca i zostajemy przygarnięci przez ojca naszej koleżanki, którą właśnie przed chwilą poznaliśmy i kradliśmy z nią to jabłko.
No, dokładnie. <laughs> Ale jeszcze są nowy element wprowadzony został. Znaczy się, tak mi się wydaje, że to jest chyba główny element, który był nowy wprowadzony do właśnie tej części, którym jest właśnie ta możliwość schodzenia, że tak powiem.
O, właśnie, właśnie, to jest dobre, bo wcześniej <laughs> można było pospadać z tych dachów, nie wiadomo gdzie lecieć.
No, dokładnie.
Tutaj mamy dwa przyciski odpowiedzialne za
Schodzenie po prostu.
parkour, wchodzenie.
No,
Wcześniej było tylko wchodzenie, teraz mamy schodzenie. Powiem wam, że strasznie fajna sprawa.
no zdecydowanie teraz jest, jakby to powiedzieć, bardziej realna niż ten Leap of Fate, z którego rzucaliśmy się w stóg siana z drewnianą podłogą, oczywiście, co by się normalnie skończyło śmiercią, no ale pomijając to, okej, można im wybaczyć, dostajemy nowe DLC za darmo. Ci, co mieli Season Pass prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, to mogli wybrać prawdopodobnie z kilku gier, chyba nawet tam był Far Cry 4, o ile się nie mylę.
Tak, Far Cry 4 i The Crew chyba, ta ścigałka.
Tak, ale że jesteśmy w Platynożercy, to może taką krótkie przejście gry, jakbyśmy to zaczęli.
Także,
Wiadomo, że to jest otwarty świat, sandboxowy tak zwany, jest tam też kooperacja, ale tak podsumowując.
no to na początek.
Fabułę. No Łukasz,
<laughs> Okej,
Adam mówić?
mów, mów, mów.
to jest dobre w dyskusji, okej. <laughs> Pojedynczo proszę. <laughs>
Adam, mów, a ja tam coś dopowiem.
No generalnie gierka, że ma otwarty świat.
Ja osobiście mi się praktycznie niczym nie przejmował. Spokojnie sobie przechodził grę całą od początku do końca, nie zwracając uwagi praktycznie w ogóle na trofea. Tutaj jedną uwagę taką możemy mieć, żeby nie wydawać punktów Helixa, które się nam mogą później przydać. I tyle ode mnie tak naprawdę. Ja bym przeszedł całą grę od początku do końca. A jak ją przejdziecie, na spokojnie można wszystko wbić. Nie ma żadnych trofeów do pominięcia, także nie ma się czym przejmować. Przejść, cieszyć się grą, a później sobie resztę wszystko zdobyć do platyny.
Ale nie byłoby że też, że tak się wtrącę, nie byłoby jeszcze też dobrym motywem, że jak już się przechodzi tą grę, żeby chociażby te kokardki i te skrzynie zdejmować, bo to jest naprawdę straszliwa liczba ich.
Tak, tak. To, co widzimy, to przy okazji otwierać i
No.
Oczywiście, tak, jak najbardziej.
zbierać, bo ogrom jest straszny tego
A chyba raczej w samej fabule nam to nie będzie przeszkadzało, żeby tam skoczyć w lewo, w prawo, czerwona skrzynka, biała skrzynka otworzyć.
Nie, no wiadomo, pod koniec gry i tak będziemy zbierać te skrzynki i kokardki, więc ale zawsze będzie tego mniej, jak pozbieramy po drodze.
No, tu chyba można by było, że tak odbiegnę trochę od tematu, można by było też trochę zainwestować w te umiejętności i kupić ten lockpicking, czyli otwieranie zamków, bo pamiętajmy, że mamy czerwone skrzynie, które mają 3 poziomy otwierania i też to można raczej już postępując fabułą, można by było to sobie z drogi usunąć, żeby później, wiecie, 400 ileś znajdek będziemy mieli na głowie i w sumie ta gra będzie super męcząca, żeby ją tam do platyny dopchać.
Można w szczególności... Dokładnie. Może jeszcze na początku trzeba wspomnieć o tych punktach Helixa, żeby ich nie wydawać, bo później na pewno nam się właśnie do tych znajdziek przydadzą. A te Helixy to tak zwane pieniądze w grze, które otrzymujemy. Można je oczywiście kupić za prawdziwe złotówki,
Ale po co?
ale po co?
Ale tak, ale po co właśnie.
Ale po co? Gra nam zaoferuje tam pewną ilość po przejściu paru misji z fabuły i trzeba je zostawić, nie wydawać na różne pierdoły typu ulepszenia sobie broni czy czegoś takiego, tylko zostawić je na odkrycie wszystkich skrzynek oraz kokardek. Dodatkowo jeszcze, jeżeli nam zostanie, a na pewno zostanie, można odkryć wszystkie zagadki Nostradamusa na mapie. Także od razu trzeba powiedzieć, nie wydawajcie pieniędzy Helixa na żadne ulepszenia broni ani nic, tylko w wirtualnym sklepie możecie wykupić.
Adam, nie śmiej się.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze mówi. Trzeba ciułać, ciułać, ciułać.
Nie, no trzeba, bo później jest to naprawdę, jakby nie było, problematyczne. No, jak bez pomocy, tak, bez pomocy filmików z YouTube jest to raczej prawie niemożliwe do zrobienia, bo to, co oni tam piszą w tych podpowiedziach, to jest raczej masakra.
Tak, bo później trzeba będzie biegać i szukać tych.
I tutaj przechodząc dalej, był taki pucharek jak Nie wstawaj i do tego też trzeba było wykupić umiejętności. I tu może krótka uwaga na ten temat, bo wiem, że był z tym problem.
Ja miałem drobny problem z tym i mimo wykupienia trzech umiejętności wymaganych,
No.
Dobijając przeciwnika na ziemi, tak naprawdę mi to trofeum nie wpadało. I jedyny sposób, jaki znalazłem i po zastosowaniu to trofeum mi wpadło, było zastosowanie sekwencji ciosów, czyli dwa razy obalenie czy uderzenie z barka przeciwnika i dobicie go od razu naciskając automatycznie kwadrat. Czyli dwa razy x kwadrat. I tylko w takim układzie mi to trofeum wpadło.
Aha. No właśnie, bo tam jest właśnie ten, trzeba te trzy zdolności wykupić. Jedną z tym mieczem, drugie, że barkiem się gościa uderza i właśnie trzecie z tym dobijaniem, tak.
I wykończenie na ziemi.
I to jest sekwencja xx kwadrat, nie?
Tak jest.
Tylko można to w sumie na spokojnie sobie zrobić. Nie powinno być z tym żadnego problemu. A Q? Jakieś problemy miałeś z tym? Coś dopowiesz? O i Q.
Łukasza nam rozłączyło, ma jakieś problemy.
Q, Q, no Q się nam wyłączył.
<laughs>
<laughs>
Ale teraz pewnie wróci.
Już jestem, jakiś problem miałem, w ogóle nie słyszałem was, ale...
Dobra, spoko, nie ma problemu. Mówiłem, że ty nie miałeś chyba z tym problemu żadnego w sumie i nie wstawaj.
Nie, ja wykupiłem wszystkie umiejętności i 2 razy X, przytrzymanie kwadrata, jak leży przeciwnik na ziemi i wpadło mi od razu, także nie było z tym problemu żadnego.
No to w każdym bądź razie, jak będziecie mieli problem, spróbujcie to jakoś spokojnie zrobić. Patrzcie, jak robicie x, x i kwadrat. To będzie, żeby go po prostu tym x-em, czyli uderzeniem barkiem powalić i dopiero jak będzie na ziemi, to przytrzymajcie kwadrat i w sumie powinno wam wpaść. No oczywiście, jak wam nie przyjdzie za pierwszym razem, na pewno wyjdzie wam za drugim razem.
Jak nie za drugim, to za trzecim. No za którym wyjdzie.
Dokładnie.
Mi wyszło za 10., powiedzmy, ale wyszło.
<laughs> No. I tu mamy kolejnym pucharkiem, o którym byśmy mogli porozmawiać, to jest z przeszłości, tak? To jest właśnie tutaj wspomnieliście o tych punktach Helixa i wspomnieliście też o tych zagadkach Nostradamusa. Także o tym można wspomnieć, bo na tym też trochę czasu spędzimy. O ile? I właśnie o ile?
O ile oczywiście no, do tego trofeum tylko polecam filmy z YouTube'a, bo zagadki są tak ułożone, że czytając je powiem wam, że za Chiny bym się nie domyślił, gdzie są te znaki, które musimy znaleźć na mapie Paryża, więc tutaj do każdej zagadki raczej tylko film z YouTube'a, bo
No albo dokładnie, tak jak wspominałeś, Q.
no, wykupienie, znalezienie wszystkich tych.
No taką mapkę po prostu wykupienie, tak?
Tak, ale no to nam nie pomoże w rozwiązaniu ich, tylko nam pokaże te zagadki na mapie, ale
Ładnie pokażę wam, gdzie one są, a rozwiązanie jest, no są trudne. No. Przyznam się,
rozwiązania są trudne i to tylko filmy z YouTube'a nam pomogą z tym, więc...
ja wam powiem, że rozstanie się...
Ale jest to zawsze jakieś ułatwienie, tak?
<coughs> No tak, no to nie będziemy musieli ich po prostu szukać, żeby je rozpocząć, o.
Dokładnie, no.
Tak.
No to super. To idąc dalej, tam jest taki pucharek jak Wszechwiedza.
Przypomnieć?
<laughs> Przypomnieć, ja dokładnie sam o tym zapomniałem, dajcie mi chwilę, ja to spokojnie, spokojnie, ja to mogę wyciąć, także <laughs> ja rzeczywiście zapomniałem, wszechwiedza to nie był z tym trenowaniem?
<laughs> Wszechwiedza właśnie.
Ukończ wszystkie misje szkoleniowe.
A, ukończ misję.
Ukończ wszystkie misje szkoleniowe. Dobra, to ja już nie muszę sprawdzać. Tutaj właśnie Adam super powiedział. Ja w każdym razie wiem, że Q, ty nie miałeś z tym problemu.
Nie, u mnie po wykonaniu ostatniego treningu trofeum po jakichś kilku sekundach wpadło, chociaż...
Ale wpadło, nie miałeś nic problemu, tak.
Ale wpadło, nie było żadnego problemu.
Tak.
Nie miałem z nim żadnego problemu.
Adam też nie miałeś problemu.
U mnie podobnie, dokładnie. Bez żadnego problemu Trophy wpadł.
No dokładnie. Ale ja miałem problem i dlatego właśnie o tym mówimy. Także ja też zrobiłem wszystkie treningi przeszłem, bla, bla, bla. Ostatni zrobiłem i co? I dupa, i nie wpada. I to właśnie też się naszukałem trochę. Zaczerpnąłem wiedzy i ja niestety musiałem zrobić to w ten sposób, żeby powtarzać każdą jedną misję treningową i musiałem każdą jedną misję treningową jakby tak rating dawać na 5 gwiazdek, czyli taką ocenę na 5 gwiazdek. I dopiero jak zrobiłem ostatnią i ostatnią ocenę, to za chwilę wpadł pucharek. Także może wam się zgliczować, ale nie musi. Ale jak wam się zgliczuje, to właśnie wam podpowiedziałem, jak ten problem rozwiązać, jeżeli będziecie to oglądać, będziecie zainteresowani. I to w sumie na tyle wszechwiedzy. Jeszcze misje treningowe w ogóle można rozpocząć w domu Arno. Jest tam chyba na pierwszym piętrze jest taki pokój z takim gościem.
Tak, jest sala treningowa i tam.
Tak, to wam się będzie odkrywać, jak będziecie postępować w fabule, bo tam chyba po jakimś sekwencji dostaniecie ten dom, tam parę jeszcze innych różnych pucharków jest do zrobienia, ale one są zdecydowanie proste, więc w sumie nie musimy się na ten temat rozpowiadać. Tutaj jeszcze trzeba wspomnieć o pucharku zgilotynowanym, czyli tych takich wyciągać i...
Tak, bo może po prostu nie wpaść podczas normalnego przejścia gry, ale to ten pucharek jest bardzo łatwy, bo biegając po tym Paryżu wystarczy wywołać, jak to się mówi, zadymę chwilową i szybko nas zaczną gonić strażnicy, uciekać, po prostu złapać jakąś windę. Jeżeli za nami będą biec strażnicy, na pewno któregoś trafimy tą windą. Szybko po prostu wskakujemy na windę i on na pewno oberwie tym, co spadnie z góry.
Aha, no dobra. A ty, Adam, miałeś z tym jakiś problem? Czy to też tak wpadło spokojnie?
Nie, i to wpadło mimowolnie. Wpadło mimowolnie, bez żadnego problemu.
Aha, no dobra. No to w każdym bądź razie to był taki właśnie jeden z tych pucharków i będziemy teraz mieć tą właśnie te pucharki z tam, gdzie mamy te szczeliny, tak? Tam ich prawdopodobnie ich jest 7, tak? O ile pamiętam tych wszystkich misji.
Szczelin jest 7, tak.
Tak.
Tak. I tam chyba są 3 pucharki do zrobienia, tak?
Trzy trofea są za szczeliny, ale to są bardzo szybkie pucharki.
No.
No, pierwszy, no to tam mam zdobyć podwójną premię. To wystarczy, że zbierzemy określoną liczbę punktów w tej misji, uratujemy asasyna, za uratowanie asasyna i tak mamy jeszcze punkty i zostanie nam bardzo malutko do zebrania. Dozbieramy i uciekamy.
Czyli w sumie tam jest taka, jakiś tam pułap jest, dochodzimy do tego pułapu i pokazuje nam się asasyn.
Tak, dojdziemy.
A za asasyna jeszcze mamy jakieś punkty.
Tak, ale właśnie, żeby właśnie uwolnić tego asasyna, a nie zbierać punkty. Najpierw uwolnijcie asasyna i potem dozbierajcie punkty, bo za asasyna jest bardzo dużo punktów, więc
O. Tam chyba jest 250 albo 350.
tak, ale myślę,
No i w sumie chyba najlepiej zrobić to na tych początkowych misjach, bo one są zdecydowanie najłatwiejsze.
tak, ja myślę, że to w pierwszej misji powinno wpaść, więc nie ma problemu.
Tak. No, a drugim jest, tam chyba trzeba właśnie tych 10 asasynów uwolnić.
10, no to lecimy wszystkie misje, 7 plus powtarzamy 3.
I mamy zaliczone.
Pierwsze mamy zaliczone.
No to jeszcze, no i wszystkie szczeliny trzeba ukończyć, nie? Czyli tych 7 szczelin, także to raczej zdecydowanie nie powinno żadnego problemu stawiać. Ale jeszcze mamy, pomówmy o tych skillach, a czyli o tych umiejętnościach, wykupowaniu umiejętnościach i tu też możemy nawiązać od razu do kooperacji, bo za fabularne, ukończenie fabularnych dostajemy te punkty umiejętności, tak? I tam ileś tam ich jest. Nie wiemy ile, bo nie spojrzeliśmy w encyklopedię, dobra, ale wiemy, że w koopie jest ich 40 i będziecie musieli wszystkie 40 wyzbierać, czyli tam jest, ile tam było?
Nie pamiętamy.
11 misji chyba, tak? W każdym bądź razie w misji
Trochę jest.
Także w każdej misji są te punkty synchronizacyjne i trzeba je wszystkie odnaleźć.
trochę jest. Tak, jeszcze na pewno na gameplayu będziecie widzieć, także spokojnie będziecie wiedzieć, ile ich jest.
Ale tutaj właśnie do tych punktów w koopie bym jeszcze powiedział, że jeżeli już zaczynamy tego koopa, fajnie by było zacząć tego koopa z kimś, kto już zebrał te punkty, bo ta osoba, która zebrała punkty, będzie je widziała na swojej mapie i może nam je po prostu pokazać, gdzie one są. A jeżeli robimy samemu, to ich nie widzimy i znowu będziemy musieli szukać ich na YouTubie czy na jakiejś tam mapie, bo one pokazują się dopiero wtedy, jeżeli podejdziemy blisko nich.
Samemu.
Także fajnie by...
Tak, Łukasz się chwali, bo zbierał ze mną, a już było łatwiej, było
<laughs>
A Adam już wiedział, gdzie są, także ja się tylko
łatwiej.
Dobra.
tak podłączyłem.
To tak pokrótce, jak po prostu nie macie takiej osoby, to zerknijcie na YouTube, żeby było wam łatwiej. Wiem, że tam niektóre misje są takie, że będziecie musieli zrobić początek tych misji i dopiero wtedy będziecie mogli sobie ich szukać, bo chyba tam jest misja z osłanianiem jakiejś bryczki czy czegoś takiego.
Napoleona chyba, Napoleona trzeba osłaniać. I to jest...
No to dokładnie, to musicie tą sekwencję skończyć, dopiero wtedy możecie sobie wyzbierać, nie? Czy tam nawet jak z randomami gracie, to możecie to sobie spokojnie zrobić, nie? Ale jak nie macie kogoś, to...
Tak. I oczywiście,
Jak macie kogoś, to jest zapewne jest ułatwienie, jak nie macie, to spójrzcie na YouTube, na filmiki, tam na pewno znajdziecie.
żeby się nie martwić, że na przykład w misji jest 7 punktów do zdobycia, a macie tylko 4 i gdzie jest reszta, bo 4 dostaniecie za
Tak. Za znajdźki, no to za te punkty.
znalezienie, a resztę po ukończeniu misji, także.
Tak.
I tam jest jeszcze w kooperacji, oprócz tego, że trzeba uzdrowić naszego ziomala, który padł i nie może wstać samemu, dostaniemy za to pucharek, jeszcze mamy właśnie tą synchronizację zabójstw, tak? Czyli to choreografia, o ile dobrze pamiętam, tak.
Choreografia, 10 synchronizowanych zabójstw.
Tak.
No, to jest jeszcze ten pucharek.
To w jednej misji i to w jednej misji.
To w jednej misji, tak.
No, w jednej misji, masakra.
Tak.
No to mówcie, to jak to tam się robi, bo ja tego...
Czy nie? Czy źle pamiętam? Ja już szczerze nie pamiętam. Czy to jest ogólnie?
Nie, to jest chyba ogólnie, wiecie, mi się wydaje,
Ogólnie, może
Nie.
że to jest ogólnie we
faktycznie.
W jednej misji to były ogłuszenia.
wszystkich misjach.
Ogłuszenia. Ale ogłuszenia można zrobić samemu, także samemu.
Samemu, tak, tak.
A o co to chodziło w tych ogłoszeniach?
Ale 10 synchronizowanych.
Bo teraz ja nie za bardzo jarzę, bo już nie pamiętam. Jakie to ogłoszenia były? Parafialne, czy takie zwykłe kościelne, czy tam gdzieś trzeba było jakieś notatki zbierać?
Ogłuszenia, nie ogłoszenia.
A ogłuszenia! No masakra, no to z czym ja tu teraz do was wyjechałem?
<laughs>
Sorry.
Podejście do tyłu.
Chyba muszę swój, czekaj, ja muszę Q-Naro swój profil <laughs> zobaczyć, czy ja w ogóle platynę zdobyłem. <laughs> No dobra, mów. Koniec żartów.
Ale o czym? O ogłuszeniach czy o choreografia?
Nie, dawaj tą choreografię. Nie.
No to 10 synchronizowanych zabójstw, czyli tam jest czas chyba 2 sekundy, żeby w ciągu tych 2 sekund my i nasz kumpel, z którym gramy, zabić w tym samym czasie strażnika.
Tak. <laughs> Ale, no.
Jeżeli to wykonamy dobrze, to
Dwóch różnych strażników, to jest dość istotne.
no tak, tak.
<laughs>
No. Najlepiej to robić, jak jest na przykład, jak jest więcej ludzi, bo w tym samym czasie, jak na przykład w tłum wpadniemy, to może się okazać, że zrobiliśmy taką poczwórną synchronizację.
Tak, tak, może tak być.
Tak, zdecydowanie jest łatwiej, jak jest więcej osób.
No.
Tak, i tutaj jeszcze trzeba dodać, że nie trzeba koło siebie stać, że ty możesz być z jednej strony mapy, koleś może być z drugiej strony mapy, także z tym nie jest problem.
Nie, nie, nie. Tylko właśnie mi się wydaje, że to są takie 2 sekundy, w których właśnie można to zrobić, że
Tak, jak będziecie oglądać filmiki, które są na naszym kanale dodane, na Trophyclub kanale YouTube.
jeżeli dobrze było wykonane to zabójstwo, to pojawi się w prawym dolnym rogu.
Tak, ale właśnie chciałem powiedzieć, że na filmiku na YouTube, na naszym kanale, tam możecie zobaczyć ten trofik i też tam możecie zobaczyć to właśnie, że tak nie jest taka pełna synchronizacja, że jest tam obsunięcie tych paru sekund, także, znaczy paru, o, dwóch, jednej milisekundy, no.
Premia. Załóżmy
I to w sumie by było, czy jakiś jeszcze trzeba pucharek by trzeba było wspomnieć taki bardziej problematyczny, bo w sumie już te skille właśnie tych umiejętności to będziecie musieli oczywiście zrobić, żeby wszystkie, i pamiętajcie, że musicie wszystkie punkty zebrać, żeby właśnie wszystkie skille odblokować.
Tak, jest.
Krótko.
Jeden pucharek byśmy tu jeszcze mogli wspomnieć, taki jak dzielenie bogactw, którego
O.
A, właśnie, widzisz, nie zapomnieliśmy.
opis tak naprawdę niewiele mówi nam i wiele osób wprowadza w błąd.
Także Adam, mów.
Opis pucharka to jest zdobądź wszystkie nagrody podczas pojedynczej misji w trybie współpracy. Te nagrody są 3, a nie da rady zdobyć tych 3 nagród podczas jednego przejścia tej misji. Czyli co trzeba zrobić? Powtórzyć tą misję trzykrotnie.
Czyli po prostu trzeba tam, jak będzie się wam ta misja wyświetlać, będziecie mieli tak oczywiście tak kwadraciki, gdzie będziecie musieli, jak zrobicie raz, zaznaczycie jeden ptaszek, jeszcze raz przechodzicie misję drugi, trzeci raz, trzeci ptaszek macie, macie trzy ptaszki, wpada wam ten pucharek.
I dopiero wpada trofik.
Tak.
Tak jest.
No dobra. Chyba raczej, no oczywiście oprócz tych wszystkich innych standardowych trofeów, które są po prostu zdecydowanie łatwe do zrobienia i nie ma się tu naprawdę co nad nimi rozpowiadać. Przechodząc do samego podsumowania tego platynożercy, czyli na przykład do jak byście ocenili trudność samej platyny do wbicia. Tylko proszę nie naciągajcie, mówcie prawdę.
Ja powiem 3+.
<laughs>
3+ w skali od 1 do 10. Pod warunkiem, że mamy kompana do koopa oczywiście i nie robimy tych misji samemu. Bo jeżeli byśmy robili je samemu, to na pewno poziom trudności wzrośnie, bo misje są te ostatnie dość trudne. Ale ode mnie
No właśnie, bo nie wspomnieliśmy, że też można te jakoś, w jakiś tam sposób można, w każdym razie większość ich można w sumie zrobić samemu, ale z randomów jest dużo, można wbić i to zrobić.
tak, tam. Ale nie polecamy robić samemu.
No nie polecamy. No
Nie polecamy, tak, zdecydowanie nie polecamy.
Adam,
Z mojej strony zdecydowanie 3, bez już tam, bez przynajmniej jakichś plusików. Gra stosunkowo nie jest trudna, jest dosyć mocno czasochłonna, zbierania jest masę, ale żeby mieć jakiegoś tam mega skilla, ona jakiegoś mega skilla nie wymaga, także 3.
czasochłonny. No dokładnie, no ja bym to tak samo zrobił, to jest 3, zdecydowanie 3. No o ile właśnie jest straszna, straszna ilość tych znajdek do robienia, ale to tak jak mówiliśmy na początku, jakie robicie fabułę, żeby je po prostu zbierać, żeby jakoś tam je sobie odhaczyć, żeby ich mniej było, bo później taki straszny nawał tego jest, a reszta pucharków nie jest jakoś zdecydowanie trudna. I tutaj już byśmy powiedzieli o samym czasie do zdobycia tej platyny. Oczywiście pamiętajcie, że grę macie po to, żeby się nią bawić, a nie żeby się od razu nastawiać na zdobycie tej platyny, bo to przyjdzie jakoś tam w jakimś momencie i ten czas będzie też wpływał na tą platynę. I tu tak ile? Około 30 godzin?
No myślę, że
30-25 godzin też tak mniej więcej?
ja bym powiedział, że nawet plus 30 godzin spokojnej rozgrywki.
Tak? No bo to tak właśnie tak mówię, tak około 30 godzin, Adam, nie wiem jak tam według ciebie.
No to według mnie, szczerze mówiąc, 30 godzin to jest takie dość, znaczy takie minimum. Do takiego spokojnego grania nawet 35-40.
No to właśnie mówię, no to właśnie jest to, no na spokojnie,
Żeby nie gonić, na spokojnie sobie pograć, a potem sobie jeszcze wszystko pochodzić, pozbierać, dozbierać i tak dalej.
poznać grę.
Dosyć długo, dosyć długo.
No,
Ale gra jest na tyle fajna, że warto.
pucharków to chyba mamy raczej standardową liczbę, ja tu jeszcze...
51, o ile dobrze, to chyba standardowa.
Tak, to 51 to raczej taki standard. Oczywiście pamiętajmy, że mamy te w kooperacji jeszcze tam pucharki. Partner, nie partner będzie nam potrzebny. Oczywiście przejście jedno robimy, bo tam w sumie nie trzeba. Oczywiście jakieś tam fabularne będziemy potrzebować, bo tam trzeba te synchronizacje na 100% robić i będziemy musieli te wyzwania w każdej misji fabularnej robić też.
Tak, no o tym jeszcze chyba nie wspominaliśmy, że
No nie wspominaliśmy, tak pokrótce tylko wspomniałem, żeby o tym, żebyście mieli to na uwadze. Wiem, Q-Naro, że chciałeś się już wyrwać do długiego wywodu, <laughs> ale już podsumowujemy, także oszczędźmy sobie. Miejcie to na uwadze w każdym razie, zaznaczyliśmy to wam teraz, właśnie w tym momencie. Zabugowane trofea to już wspomnieliśmy. To jest właśnie to, o czym mówiłem, jak misje treningowe robimy, to pamiętajcie o tym. Aczkolwiek miejcie też na uwadze rozbudowę waszego domu, tam macie takie, będziecie mieli w Trophy też taki związany z tym. Może wam się zabugować to z pewnych źródeł. Nam raczej się nie zabugowało to, jak już żeście też słyszeli. Co jeszcze tam w przeglądzie mieliśmy takiego, żeby o czymś wspomnieć?
ja myślę, że to chyba wszystko.
No właśnie, i tak podsumowując samą grę, jak wam się podobała sama gra już na sam koniec naszego Platynożercy? Możemy o tym porozmawiać?
Ja byłem zadowolony już widząc trailer.
<laughs> Widzę, jak się cieszysz. <laughs>
Trailer już nie mogłem się doczekać. No i oczywiście musiałem to mieć na premierę. Powiem wam, że w ogóle mi te bugi nie przeszkadzały, <laughs> jak w nią grałem.
Ale grałeś, właśnie grałeś na premierę, czy miałeś te, czy jakiś już patch, czy grałeś już po jakimś patchu, czy od razu grałeś z bomby przed?
Wiesz co, kupiłem grę na premierę i zobaczyłem te błędy, odpaliłem Róża. Zostawiłem sobie, poczekałem tydzień i po tygodniu odpaliłem Unity. Także już nie było takich błędów, żeby tak strasznie raziły, które widziałem tam w internecie, że...
I właśnie przeważnie jak się rozmawia o Unity, to się rozmawia o ich błędach, ale ogólnie jak patrząc na samą grę, fabuła, nowa fabuła, tam wiemy, że on był z asasynów, dołączył do asasynów, ona do Elise miała w Templariuszach była, tak?
Tak.
No to też jakiś, chyba nie mieli, chyba nie było w poprzednich asasynach takiego motywu, jeżeli chodzi o fabułę.
No nie było, ale powiedzmy <laughs> szczerze, fabuła w Unity nie jest zbyt ciekawa i
No nie jest ciekawa, widzisz, ja tam w jakiejś części nie grałem, tam wiem, że dwójkę Brotherhooda trochę grałem, a w sumie właśnie mówię po tych zapowiedziach, tak jak powiedziałeś, też się nastawiłem, że będzie fajnie. I w sumie nie było źle.
powiem
<laughs>
tylko, że system walki strasznie mi się spodobał. Już nikt nie czeka na swoją kolej, każdy cię tnie i teraz tylko właśnie musisz, jak masz więcej niż 5 przeciwników, to lepiej uciekać niż walczyć. Ten system walki jest...
Tak, zdecydowanie przeciwnicy są bardziej inteligentni. Już nie można podejść, zabić jednego, a drugi tego nie widzi. <laughs> Tak jest.
A powiedzcie, czy... No, a powiedzcie mi, czy jak wy kupowaliście umiejętności, bo zawsze się nad tym zastanawiam, czy jakoś gra się zmieniła, czy było wam łatwiej za kogoś zabijać, czy po prostu kupiliście te skille, czy te umiejętności i w sumie nie miało to żadnego wpływu na jakąś tam rozgrywkę. Czy udało się to odczuć, że macie te nowe umiejętności?
Czy na pewno ubrania dużo dają, bo to ja zawsze inwestuję w energię.
No ja wiem, ubrania, ale tu ja tu się ubrania, to ubrań, to upgrade ubrań to już jest inna droga, bo tam można i szable i kupić i te długie do dziobania kogoś patyki.
<laughs>
Mi chodzi o, wiecie, jak kupujecie same skille, czyli tam na przykład jakiś, nie wiem, że możecie rzucać bomby z tymi, z gazem, czy z czymś tam.
Tak, no powiem,
Czy jakoś to wpłynęło?
no, powiem ci, że jeżeli jest więcej niż 5 przeciwników, to bomby dymne to jest podstawa, bo inaczej na 100%.
Nie no, bomb dymów to ja wszędzie rzucałem, nawet jak z jednym walczyłem.
<laughs>
Nie, <laughs> nie żartuję.
Nie, nie, tutaj na pewno bomby dymne się przydają i wykupienie umiejętności mistrz, chyba tam tej miecza, czy coś takiego.
Coś tam takiego jest, no.
Tak,
Ale przyznacie, że te bomby dymne działają dużo, dużo krócej niż w poprzednich odsłonach.
Ta wyższy poziom.
no tak, to
Króciutko działają generalnie. W innych częściach działały długo, rzucało się jedną bombę i można było wytłuc tłum, a teraz już no, jest troszeczkę z tym problem.
No, za długo nie działałem, bo ja chyba tam dwóch mogłem tylko zabić. Tak.
Mniejsza to jest pomoc niż była wcześniej. Ale jest, cały czas jest to duża pomoc.
No. A jak tam, Adam, tobie z twojej strony się gra podobała, że tak mrugnę okiem? <laughs> Wiadomo czemu. <laughs>
Nie no, gra jest przepiękna, no i fabularnie tam, no, może bez rewelacji, ale jest okej moim zdaniem. System walki, no podobny, chociaż tak jak właśnie Łukasz stwierdził, no, przeciwnicy są dużo bardziej inteligentni, to jest bardzo świetnie zrobione, nie jest już tak łatwo i no, mnie na przykład oczarował ten Paryż, no, gdzieś się wchodziło na szczyty budynku, patrzyło się na widok na całą panoramę, no przepięknie to wyglądało.
No i fajnie było, że można, no nie do większości, ale do dużo budynków można było sobie spokojnie wejść i sobie zwiedzać.
No,
To bardzo bogate było. Poza tym chyba można, sorry Adam, że ci przerwę, można też wspomnieć o tym strasznie dużym tłumie.
Który tak...
Tak, ludzi jest masa, ludzi jest masa, biega się po tłumach, a to, co mówiłeś z tymi budynkami, to tak naprawdę to jest pierwszy Assassin taki, gdzie bardzo dużo akcji się dzieje właśnie w środku, w budynkach, bo we wszystkich innych się działo w lesie i tak dalej, na dachach, a tu się dzieje dużo, dużo, dużo rzeczy się robi w środku w budynkach.
No i fajnie to jest zrobione. Jest ten taki, jakby to powiedzieć, no taka równowaga między walką, zwiedzaniem tych budynków, a graniem na otwartej przestrzeni, czyli można z jednego przejść do drugiego. Jest to takie...
Bez loadingów.
Tak, ale chodzi mi o to, że jest ta różnorodność, że wiesz, tam wcześniejsze odsłony to tam biegałeś po dachach, tam spadłeś na ulicę, bla, bla, ale teraz masz jeszcze właśnie tą możliwość wtargnięcia do tych domostw, czy nawet do pałaców możesz sobie pozwiedzać, jak możesz zobaczyć, jak one były zrobione. W końcu, o ile się nie mylę, ta gra ma odwzorowanie Paryża w skali 1:1. O ile dobrze pamiętam.
No, katedra Notre Dame.
Tak, te wszystkie zabytki są.
Powiem ci, rewelacja.
No, aczkolwiek zmienili tam. Wiem, że mówili, że coś tam mają pozmieniane, żeby to nie było odwzorowanie 1 do 1 tych właśnie tej chyba katedry Notre Dame. Nie wiem, jak do innych zabytków to się trzyma. Także w sumie to wszystko moglibyśmy powiedzieć. Mieliście, znaczy się nie mieliście, <laughs> pogadaliśmy sobie też o samej grze, także ja wam bardzo dziękuję, że mogliście wpaść na Skype'a i pogadać. Pogadaliśmy o tych trofeach, także jakiś teraz jest obraz, jak oglądacie, macie obraz teraz jakiś tej platyny, drogi do platyny, żeby wam to jakoś w jakiś sposób ułatwić. Także ode mnie dzięki panowie, dzięki Q, dzięki Adam.
Dzięki Rekin, dzięki Adam.
<laughs> No, to ja
Dziękujemy. Hej.
Hej, trzymaj się.
żegnam się z wami, no hej, na razie. <laughs>